Ej, z tej strony P P M. Yo. Moja nowa nuta. Dookoła siebie patrz, szlifuj jak diament, by w twoim życiu nie stworzył się zamęt. Każdy na ciebie spogląda z ukrycia. Przed tobą droga, którą kroczysz nie od dzisiaj. Mają coś do ciebie, niech ci powiedzą to w oczy, a nie za plecami ktoś ciągle psioczy. Pamiętaj, bracie, nie ufaj nikomu, byś nie zjechał z swego życia toru. Czuję się niepotrzebny nikomu, więc podnieś się z kolan, mówię ci to ziomuś, to tylko od ciebie naprawdę zależy, czy wygrasz życie, czy bumelujesz na kradzieży. Życie niekiedy daje nam w kość, robi na przekór, tworzy w nas złość. Posłuchaj mnie i bądź szczęśliwy, zawsze szanuj innych, nie bądź obraźliwy, to przesłanie dla każdego z osobna. Pamiętaj, ziomek, dobrą drogą podążaj. Dobrą drogą podążaj. Czuję się niepotrzebny nikomu, więc podnieś się z kolan, mówię ci to ziomuś, to tylko od ciebie naprawdę zależy, czy wygrasz życie, czy bumulujesz na kradzieży. Czuję się niepotrzebny nikomu, więc podnieś się z kolan, mówię ci to ziomuś, to tylko od ciebie zależy, czy wygrasz życie, czy bumelujesz na kradzieży. Ej, z tej strony P P M, yo.